Cześć, jestem Jacek z kanału ciszatezgra kropka p l i chciałbym Was dzisiaj zaprosić w pewne miejsce. Zastanawiacie się pewnie, gdzie jesteśmy. Znajdujemy się w garażu mojego taty. To tutaj stawiałem swoje pierwsze kroki, jeśli chodzi o obsługę narzędzi wszelakich, począwszy od szlifierki, kończąc na lutownicy. Wraz ze sklepem Guitar Project chcielibyśmy zaprosić Was na nową serię filmów, w których będziemy omawiać podstawowe czynności związane z naprawą i poprawą jakości swojego instrumentu za pomocą narzędzi wszelakich właśnie. Wszystko w jednym miejscu, uporządkowane i podane na tacy dla Waszej wygody. Zapraszamy do oglądania.